Cześć, witam całą społeczność Here and Now. Dziś troszkę odpoczniemy od boksu i przejdziemy do treningu nóg. Trening bez sprzętu, ale o tym już zaraz. Przede wszystkim co teraz zróbcie? Zasubskrybujcie kanał, dajcie dzwoneczek, żebyście byli z nami na bieżąco. Lecimy dalej. Cyk, ja sobie teraz tak przechodzę i już sobie tam. Srak. <laughs> No tak. <laughs> Pamiętajcie przede wszystkim, jeśli jesteście w klubie, czy jesteście w domu, rozgrzewka zawsze musi być. Naszą rozgrzewkę znajdziecie w linku pewnie powyżej. Będzie mała informacja, a jeżeli jesteście w klubie, no to albo również z naszego linku, albo wbijacie sobie na airbike'a, czy też na bieżnię. Następnie odpowiednia rozgrzewka skorelowana. <laughs> Jakie profesjonalne słowo. Przygotowana stricte pod daną partię, którą dziś będziecie wykonywać. Jeśli jest to całe ciało, no to całe ciało. Jeśli nogi, skupcie się na nogach. Dziś będziemy wykonywać nogi bez obciążenia, bez sprzętu. Trzy serie, trzy mocne serie. Pierwsze ćwiczenie. Wall sit 60 sekund w oparciu o ścianę. Drugie ćwiczenie. O. Bulgarian split squat. 10 powtórzeń na stronę. Trzecie ćwiczenie. Switching lunges przez 30 sekund. Bardzo mocno, bardzo intensywnie. Czwarte ćwiczenie squats, czyli nic innego jak przysiady, 25 powtórzeń. Piąte ćwiczenie front knee squat, <laughs> 10 powtórzeń. Szóste ćwiczenie assisted pistol squat, czyli nic innego jak przysiady na jednej nodze, ale z pomocą, także nic się nie bójcie, jeśli wcześniej tego nie robiliście. Na wdechu. Dobra. <laughs> Siódme ćwiczenie jump squat assisted, również 10 powtórzeń, również z pomocą. Także przechodzimy od razu do ćwiczeń. Pa! Jeśli ta pozycja natomiast będzie dla Was całkowicie za prosta lub po prostu nie będziecie się tak męczyć, wykonajcie wall sit tiptoe, czyli hop. Mocno stoimy na palcach. Drugie ćwiczenie Bulgariany, czyli Bulgarian Split Squat, to jest nic innego jak przysiad na jednej nodze. Możemy go wykonać w domu, na krześle. Bardzo ważne jest ułożenie stopy oraz zresztą, Jezu, wszystko tu jest ważne. Już tak pokrótce wszystko powiem.
Pierwsze. Stopa, która jest z przodu, 3 punkty podparcia. Pięta, zewnętrzna część stopy oraz duży paluch. 3 punkty podparcia. Druga rzecz. Hop. Kładziemy sobie stopę. Wysuwamy mocno do przodu i teraz tak. Jeśli nachylamy się mocno do przodu, to znaczy, że gdzieś tam ten nasz brzuch jest słaby. Jeśli za bardzo do tyłu, no to mamy problemy z plecami i musimy po prostu nadrobić nasze plecy. Na kanale również jest trening pleców. Ale wracamy. Bulgarian Split Squat, 10 powtórzeń na nogę. Możemy mieć dłonie również z przodu, przed sobą. Pierwsze, zaczynamy od nogi, która jest z tyłu. Hop, to ją prowadzimy w stronę skrzyni, bądź też krzesła. Trzecie ćwiczonko. Switch lunges. Czwarte, przysiady, 25 powtórzeń. Piąte ćwiczenie, front knee squat. Mocne ćwiczonko. Na pewno w asyście przygotuj się, brzuch mocno spięty. Hop. Szóste ćwiczenie, assisted pistol squat. Możecie je robić tak na wprost przy poręczy lub też bokiem. Trzymać się w domu barierki lub czegokolwiek innego. Tak samo 3 punkty podparcia na stopie. Siódme ćwiczenie, assisted jump squat. Możecie trzymać w chałupie, z czego tam macie, żerdzi, nie żerdzi, czegokolwiek. Ważne, żeby się na pewno trzymało. Jedna, druga noga, przygotujcie się do szybkich, intensywnych skoków.
Ready, steady, go. 7 ćwiczeń już za nami. Także nie pozostaje Ci nic innego, jak już zasubskrybowałeś kanał, dałeś dzwoneczek, aby być z nami na bieżąco. Zerknij jeszcze na nasz Instagram, tu będzie pewnie gdzieś Edyty i tutaj pewnie będzie gdzieś mój. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Siemka!